W dzisiejszym programie poprzez wspólny wysiłek sportowy propagują pamięć o założycielu elitarnego oddziału GROM. Zapraszamy na relację z memoriału pamięci generała Petelickiego. Stowarzyszenie Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju wręczyło statuetkę dumnego weterana. Siły zbrojne zaprezentowały swój dorobek. Wspólna wystawa wojsk lądowych, sił powietrznych, wojsk specjalnych i marynarki wojennej musi przykuć uwagę każdego. W Ministerstwie Obrony Narodowej powstał naukowo-przemysłowy think tank. Eksperci z instytucji naukowych, przemysłu i resortu obrony razem będą dyskutować o najlepszych rozwiązaniach dla modernizującej się polskiej armii. Powołana przy Ministerstwie Obrony Rada Naukowo-Przemysłowa będzie skupiać wybitnych przedstawicieli polskiej nauki, którzy zajmują się technologiami wojskowymi oraz prezesów najważniejszych przedsiębiorstw sektora obronnego. W czasie wspólnych spotkań będą oni nakreślać kierunki modernizacji naszego wojska.
Rada będzie myśleć o tym, jak najbardziej efektywnie, jak najlepiej wykorzystać te duże środki finansowe w ramach programu modernizacji technicznej, by z jednej strony zabezpieczyć siłom zbrojnym najlepszy sprzęt i uzbrojenie, a jednocześnie, kiedy będziemy pozyskiwali ten sprzęt w najlepszych technologiach, żeby te technologie stały się udziałem polskiego przemysłu, to znaczy, żeby polski przemysł szybciej bądź w dłuższej perspektywie zaczął w przyszłości produkcję w tych technologiach.
Wierzę w to, że Rada będzie tym czynnikiem, który będzie spajał z jednej strony te informacje o perspektywicznych kierunkach rozwoju nauki i możliwości wykorzystania wyników, jak z drugiej strony możliwości przemysłu, polskiego przemysłu. Ta Rada będzie pokazywać, w jakie elementy warto inwestować, jakie sprawy są już znane, a jakie są także nieperspektywiczne.
Niedługo będziemy podejmowali zasadnicze decyzje w sprawie dwóch bardzo dużych, czy może największych programów modernizacyjnych. Pierwsze to jest obrona powietrzna, czy system antyrakietowy. Jest niezwykle ważne, żeby w tym programie, najbardziej kosztownym programie modernizacyjnym, dobrze określić pola, w których chcemy pozyskać technologię od dostawców zagranicznych. Drugim takim programem jest wielki program Aparatów bezzałogowych, systemów bezzałogowych powietrznych, drony. Bardzo też kosztowny program. I jest niezwykle ważne, byśmy w sposób właściwy ustanowili tutaj też rozwój polskiej zdolności. Obszary, w których chcemy pozyskać nowe technologie w ramach tych programów modernizacyjnych, będą przedmiotem analizy tej Rady w najbliższej przyszłości.
Weterani to ludzie wojska, którzy potrzebują szczególnej opieki. Ci zrzeszeni w Stowarzyszeniu Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju co roku starają się docenić przedsiębiorstwo, które w swoich działaniach kładzie szczególny nacisk na wsparcie tej wyjątkowej grupy.
Wyróżnienie statuetka Dumny Weteran to w symboliczny sposób wyraża podziękowanie i szacunek za pomoc okazywaną tym, którzy poświęcają swoje zdrowie podczas trudnej służby w polskich kontyngentach wojskowych, dbając o światowe bezpieczeństwo. Trwała współpraca, wsparcie finansowe, logistyczne i organizacyjne to podstawowe atuty, które przyczyniły się do podjęcia decyzji o przyznaniu tegorocznej statuetki.
No, to wyróżnienie jest szczególnie ważne, bo ono nie dotyczy tylko, nie jest dowodem uznania dla przedsiębiorców, ale dla żołnierzy, którzy są w czynnej służbie. Jest nie tylko ważne dla weteranów, ale dla tych, którzy jeszcze nie byli na misjach, którzy są na tych misjach i którego nieszczęście nie dotknęło. Dlatego, że mogą mieć pewność, że jeżeli się wydarzy jakieś nieszczęście, będzie kto miał im pomóc i nie tylko będą skazani na własną rodzinę, własne środowisko.
Szanowni Państwo, decyzją kapituły statuetkę Dumny Weteran 2014 otrzymuje Polski Holding Obronny.
Chciałbym, żeby każdy żołnierz, który bierze udział w misji ratującej nam życie, miał świadomość tego, że jeśli cokolwiek stałoby się źle, będzie on i jego rodzina otoczona opieką także tej spółki, która wyposaża polskie siły zbrojne w uzbrojenie sprzęt wojskowy.
Przyznanie statuetki Dumny Weteran jest według mnie czymś bardzo prestiżowym. Żołnierz, który stoi mimo ran, cały czas stoi dumnie. Musimy pamiętać o tym, że on cały czas zostaje żołnierzem i nie może zostać zapomniany, bo oni w dalszym ciągu żyją cały czas problemami wojska, specyfiką pracy tam właśnie, pełnieniem służby i dla nich jest to naprawdę bardzo wspierająca rzecz, wspierająca duchowo, psychicznie.
Społeczna odpowiedzialność takiej spółki jak moja ma służyć temu, żebyśmy otoczyli opieką najbardziej potrzebujących w momencie dla nich najbardziej newralgicznym, czyli w momencie, kiedy są ranni lub poszkodowani. Opieką otaczamy także rodziny żołnierzy poległych.
Dzięki uzyskanemu wsparciu finansowemu stowarzyszenie realizuje każdego roku wiele programów pomocowych. Są to turnusy rehabilitacyjne czy warsztaty terapeutyczne. Także działania służące przekwalifikowaniu zawodowemu stowarzyszenie wspiera również w postaci zapomóg rodziny poszkodowanych.
Za chwilę zacznie się wasza rywalizacja.
Podejdźcie do każdej konkurencji, do każdego zadania bardzo indywidualnie, aby poznać swoje granice.
Rozgrzejcie się odrobinkę.
W rocznicę urodzin generała Sławomira Petelickiego wielu sympatyków jednostki wojskowej GROM spotkało się, by w aktywny sposób uczcić pamięć jej założyciela. Grupa reagowania antykryzysowego GRAK zgromadziła ich na specjalnie przygotowanym memoriale. Jego uczestnicy zostali poddani próbom wzorowanym na elementach szkolenia wojsk specjalnych.
Ten dzień, który tutaj dzisiaj spędzamy, to jest takie wyzwanie dla młodych ludzi, którzy chcą uczcić pamięć generała przede wszystkim, a chcą się spróbować własnych sił i zobaczyć, na ile są w stanie wytrzymać i łamać swoje słabości, ale przede wszystkim propagowanie sił specjalnych, jednostki specjalnej i aktywnie spędzenie tego dnia ku czci generałowi.
Tym, co jest bardzo ważne z naszej perspektywy, to jest zdolność pokonywania przestrzeni możliwie szybko, ale z drugiej strony, żeby tutaj ambicja i wola zwycięstwa nie wzięły góry nad rozsądkiem. To jest bardzo trudne wypośrodkować pomiędzy jednym i drugim. W szczególności, kiedy słyszy się oddech kolegi za plecami, a z drugiej strony widzi się uciekającego konkurenta z przodu.
Urbańska.
Nie dało się wszystkiego, nie spocone.
Jesteś pierwszą dziekaną.
Przebiegłam, słuchaj, ten dystans to w ogóle był dla mnie, ja myślałam, jakieś 5 kilometrów, a to słuchaj, po prostu tak.
No, 4 były.
4?
No.
Tak, pompka nawet, pompka. 2, 13, 14, 15.
Militarny trening funkcjonalny. Tutaj podczas rywalizacji składał się z 5 elementów. Każdy z nich angażował intensywnie fizycznie, ale też w bardzo różnym zakresie. Całość militarnego treningu funkcjonalnego to 5 minut. Wydawałoby się, że to nieduży wysiłek. Niemniej jednak, kiedy przez minutę bez przerwy wykonujemy ćwiczenie, które angażuje w całym zakresie, całe ciało, kiedy już zaczyna brakować oddechu i kiedy okazuje się, że po pierwszej minucie mam jeszcze 4 przed sobą i mam wykonywać pewne czynności, które wymagają również uspokojenia oddechu, które wymagają precyzji, to jest niebagatelne wyzwanie.
Zmiana! Do następnego.
To są pasjonaci, to są młodzi ludzie, którzy chcą swoje życie poświęcić ideom, chcą spróbować, czy mają możliwość dostania się do sił specjalnych, spróbować swoich słabości, ale to są też ludzie, którzy są starsi, znają historię i chcą aktywnie razem ze swoimi synami spędzić ten czas i spróbować się, ile jeszcze są w stanie zrobić.
Wykończyły mnie pierwsze perkwisy. Pompeczka, powrót do przysiadu, wyskok w górę. To jest mordęga. Nogi działają.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie oddycha. Schylamy głowę. 30 ucisków, 2 wdechy. Raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3.
Kobiet jest tutaj niewiele, no ale chłopakom też powiedzmy spuściłam troszkę lanie. <laughs> Chyba będzie wstyd niektórym, jak zobaczą lady przed sobą.
22. Dotykać, 22, nie dotknąłeś. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Dawaj, dawaj, dawaj.
W kolejnym etapie uczestnicy przechodzą na basen. Wszystkie konkurencje wydają się bardzo proste, niemniej jednak przedstawiają one o wiele większe wyzwanie w sytuacji takiej, jak ma miejsce, to znaczy wtedy, kiedy są wykonywane w umundurowaniu. Każdy z elementów tutaj realizowanych sprawdza uczestników memoriału pod kątem wolicjonalnym i psychicznym. Ale czymś, co rzeczywiście wyjątkowo weryfikuje zdolność do podejmowania trudnych, nie do końca znanych zadań, jest ten element, który wiąże się z zawiązanymi oczami, ze wskoczeniem do wody i potem wykonaniu pracy bez dostępu bezpośrednio świeżego powietrza do wykonaniu pracy pod wodą, czyli przeniesieniu ciężaru na dystansie 10 metrów.
Generał Petelicki był wzorem do naśladowania dla nas. Pokazał nam, jak w trudnych czasach możemy połączyć nasze życie rodzinne z życiem, bardzo trudnym życiem wojskowym sił specjalnych. Był dla nas jak ojciec, gdzie głaskał nas po głowach, kiedy potrzebowaliśmy pomocy i wsparcia, ale był bardzo wymagający, jeżeli chodzi o służbę, jeżeli chodzi o trening. Pokazał, jak radzić sobie ze stresem, poddawał nas często próbom różnego rodzaju, aby sprawdzić, jaka jest nasza wytrzymałość. Często eliminował ludzi, którzy nie dawali sobie rady z tym, musieli przejść do innego szkolenia, ale wybierał tych najlepszych, którzy są w stanie przetrwać tak naprawdę wszystko. Potrzebni są ludzie prawi, ludzie, którzy wiedzą, co to jest patriotyzm, ludzie odważni, ludzie, którzy radzą sobie ze stresem.
Po raz pierwszy Siły Zbrojne Rzeczypospolitej przedstawiły wspólną ekspozycję wszystkich rodzajów sił zbrojnych. Wojska lądowe, siły powietrzne, wojska specjalne, a także marynarka wojenna zaprezentowały m.in. elementy wyposażenia i osiągnięcia na Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach.
W tym roku edycja targów z udziałem wojska jest odmienna od lat poprzednich. Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych i Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych organizuje wystawę Sił Zbrojnych. Demonstrujemy, prezentujemy zasadniczy sprzęt i uzbrojenie wszystkich rodzajów sił zbrojnych i nie tylko, bo również z nami wystawia swoje ekspozycje Żandarmeria Wojskowa, szkoły oficerskie, no i jak zwykle logistyka.
Nie cały sprzęt, który jest tutaj prezentowany, jest już wdrożony do sił zbrojnych, jednakże większość tego sprzętu jest już na etapie wdrożenia bądź w procedurach zakupowych. Z naszej strony my oczywiście dajemy pewne wymagania i pewne wskazówki naszemu przemysłowi, w którym kierunku należy się technologicznie rozwijać, co również zależy od globalnej sytuacji bezpieczeństwa i od rodzaju działań, które przewidujemy w przyszłości.
Centralnym punktem tegorocznej wystawy są wojska specjalne. Jak Państwo wiecie, w centrum tego salonu wystawowego Sił Zbrojnych w tym roku są wszystkie jednostki wojsk specjalnych i demonstrują swój sprzęt i uzbrojenie.
Większość planów i projektów, które mamy, realizujemy od dawna i zamierzamy realizować w sposób konsekwentny. Natomiast sytuacja na Ukrainie wpłynęła zdecydowanie na przyspieszenie niektórych programów, które są ściśle związane z potencjałem bojowym, takie jak śmigłowce uderzeniowe, które zamierzamy przyspieszyć, wyposażenie naszego dywizjonu nadbrzeżnego w dodatkowe rakiety, które w najbliższym czasie będą zakupione. Także to jednak wpływa troszeczkę na przyspieszenie pozyskiwania tego potencjału bojowego.
Chcemy dostarczyć niedługo, podpisać umowę na drugi dywizjon rakietowy i oczywiście w planach już niedługo jest również start dialogu technicznego na krótki zasięg obrony przeciwlotniczej. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się tą współpracę i te dyskusje z polskim przemysłem i z MON-em również sfinalizować. Jeżeli Ministerstwo Obrony Narodowej zdecydowałoby się uruchomić program obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu w przyszłym lub na początku 2016 roku, myślę, że nie wszystkie elementy byłyby możliwe od razu do zintegrowania, natomiast my już dzisiaj prowadzimy takie rozmowy, ażeby ten cały program przewidywał etapowe rozwijanie współpracy z polskim przemysłem.
Bardzo się cieszę, że tyle firm zagranicznych interesuje się współpracą z polskimi firmami. Jest to duża szansa dla polskich firm rozwoju technologicznego, pozyskania technologii krytycznych, które nie wszystkie znajdują się w naszym przemyśle. I to jest bardzo istotny element, który może wpłynąć na przyszły rozwój i dynamikę rozwoju polskiego uzbrojenia.
Głównym zadaniem Agencji Mienia Wojskowego jest zagospodarowywanie mienia zbędnego wojsku. Robimy to już od kilkunastu lat. W ciągu ostatnich 5 lat zarobiliśmy ponad 250 milionów złotych. W ubiegłym roku był to prawdziwy rekord, ponad 56 milionów ze zbędnego wojsku sprzętu. W swojej ofercie mamy samoloty, były też goździki, były czołgi, były części do samolotów. Wszystko to, czego wojsko nie potrzebuje, trafia do nas. My to spieniężamy, sprzedajemy i przekazujemy pieniądze na Fundusz Modernizacji Sił Zbrojnych. Od początku istnienia Agencja Mienia Wojskowego przekazała ponad 1 600 000 000 złotych na Fundusz Modernizacji Sił Zbrojnych.
Zaopatrujemy Wojsko Polskie w chleb, prawdziwy, świeży chleb, który pozostaje świeży przez 24 miesiące. To jest chleb, który nie ma konserwantów. Chleb jest pakowany próżniowo, tak jak pakowane są na przykład strzykawki i utrwalany termicznie, stąd jego długotrwały okres ważności. W ubiegłym tygodniu 169 ton naszego chleba wraz z kocami i innymi materiałami do pomocy na Ukrainę pojechało, przekazane przez Ministerstwo Obrony Polski do Ministerstwa Obrony Ukrainy. Taki jest jakby część naszego gestu ukłonu w stronę tych, którzy potrzebują najbardziej.
To, co Państwo tutaj widzicie, jest to wysiłek moich podwładnych. Począwszy od procesu planistycznego, poprzez organizację, wystrój, no i przebieg. Myślę, że jak słyszę opinię, ta wystawa w tym roku i od tego roku jest wystawą, która się może podobać.